Zostały wylane dary Ducha Świętego. Składam serdeczne podziękowanie wszystkim kapłanom, którzy przybyli, którzy modlili się, siostrom zakonnym. Szczególnie chcę podziękować księdzu Markowi za trud całorocznego spotykania się, pracy z młodzieżą, przygotowania tak pięknej uroczystości. Drodzy rodzice, Wam dziękuję za Wasze świadectwo wiary, za Waszą obecność, na pewno za Wasze modlitwy. Dziękuję również świadkom, którzy dzisiaj stawali się takimi orędownikami wobec Pana Boga i przed księdzem biskupem, dając świadectwo swojej wiary. I Wam, droga młodzieży, dziękuję za Waszą odwagę w tym dzisiejszym świecie, że czujecie potrzebę Ducha Świętego i myślę, że dary, które otrzymaliście dzisiaj, będziecie umieli je dobrze wykorzystać. Wszystkim serdeczny Bóg zapłać.